Cześć, ja mam na imię Paweł, a wy oglądacie kanał Q21. Dzisiaj przyszedł czas na słuchawki, przedstawię Wam najnowszy model od rumuńskiego Meze Audio, czyli model 105 AER. Zapraszam do oglądania. W ostatnich latach firma Meze Audio bardzo ładnie się rozwinęła i w tym momencie moim zdaniem robią oni najpiękniejsze i najlepiej wykonane słuchawki na świecie. Nie inaczej jest z nowymi 105, są to słuchawki absolutnie piękne i moim zdaniem ładniejsze nawet od modelu 109 Pro. Do pięknego designu dochodzi tutaj również świetna jakość wykonania. Słuchawki są lekkie, ale solidne, sprawiają wrażenie słuchawek, które spokojnie pożyją przez wiele lat. Nieodłącznym elementem wykonania jest również wygoda, która jak zwykle w przypadku Meze stoi na bardzo wysokim poziomie. Niewielka waga połączona z podwieszonym pałąkiem i miękkimi padami wykonanymi z weluru powoduje, że 105 to słuchawki, których z łatwością można słuchać przez długi czas. Od kilku już lat słuchawki Meze Audio przypominają przynajmniej dla mnie takie małe dzieła sztuki i dokładnie tak samo jest w przypadku 105. Co jednak bardzo ważne, te słuchawki kosztują znacznie mniej niż niektórzy z Was mogliby się spodziewać i to buduje jeszcze większy respekt. Jest to bez wątpienia produkt premium, w którym cena pozytywnie zaskakuje. A skoro już powiedziałem o cenie, to znajdziecie ją oczywiście w opisie dzisiejszego filmu. 105 są słuchawkami dynamicznymi, otwartymi. Z uwagi na 42 ohmy oporności oraz 112 dB skuteczności nie będziecie potrzebować dużo mocy, aby je odpowiednio wysterować. Oczywiście zawsze polecamy korzystać z dedykowanego wzmacniacza słuchawkowego połączonego z dobrej klasy DAC-iem, natomiast 105 są mało wymagające, jeżeli chodzi o samą moc wzmacniacza. Zatem dobierając do nich resztę systemu, bardziej bym się skupił na jakości samych komponentów, a niekoniecznie na tym, aby wzmacniacz miał dużo mocy. W zestawie znajdziemy kabel o długości 1,8 metra i tutaj wyraźnie widać, do kogo Meze kieruje 105. Jest to przewód zbyt długi do wygodnego używania na zewnątrz, ale z uwagi na otwartą konstrukcję to i tak nie byłby zbyt dobry pomysł. To powoduje, że moim zdaniem ten model jest zdecydowanie przeznaczony do użytku wewnętrznego, np. przy biurku. Świetnym dodatkiem jest też klasycznie już dołączany twardy futerał. Możecie zatem zabrać 105 wszędzie ze sobą i nie martwić się o to, że cokolwiek złego im się stanie. To powoduje, że 105 są bardzo dobrym wyborem, na przykład jeżeli często jeździcie w delegację i nie lubicie rozstawiać się z muzyką w dobrej jakości. Meze 105 AER kontynuują ostatnie poczynania Meze, jeżeli chodzi o charakter dźwięku. Są to słuchawki łączące neutralność z barwą, z której to właśnie Meze słynie. Z biegiem lat jednak ich produkty stają się coraz mniej ciepłe, natomiast nie tracą swojej magii. 105 właśnie umiejętnie łączą te cechy. Tutaj żadne pasmo nie dominuje, dźwięk jest relatywnie liniowy, ale nie brakuje mu absolutnie nasycenia oraz barwy.
Bas jest świetnie zróżnicowany, skupiony głównie na środkowym zakresie. Potrafi przyjemnie zagrać taką poduchą, ale nie traci przy tym tekstury i rozdzielczości. Środek jest lekko wypchnięty do przodu, nasycony i barwny. Te średnice jednak super uzupełnia przestrzeń, bo 105 grają dużą napowietrzoną sceną. Jest to bardzo ciekawe połączenie właśnie nasycenia barwy i napowietrzenia dźwięku. To powoduje, że ten wokal stoi przed nami, jest odpowiednio nasycony, jest bardzo barwny, ale nie brakuje tam absolutnie powietrza. Góra pasma ma ponownie dużo powietrza i jest szybka, ale absolutnie nie jest przesadzona. Owszem, przy nieodpowiednio dobranym systemie, przy złej realizacji potrafi odrobinę przesadzić, ale jest to bardzo okazjonalne. Nie znajdziemy tutaj takiego detalu i faktury jak u konkurencji od HiFiMana, ale jednocześnie Meze są przyjemniejsze i bardziej nasycone. I tutaj właśnie leży największa siła tego produktu. Są to słuchawki bardzo uniwersalne. Dla niektórych planary od HiFiMana mogą brzmieć odrobinę zbyt technicznie, zbyt konturowo. Tutaj do tego wszystkiego dostajemy większe nasycenie i barwę, co powoduje, że są to słuchawki po prostu łatwiejsze w odbiorze. Uważam, że model 105 jest znacznie dojrzalszą konstrukcją niż klasyk w postaci modelu 99 Classics. Mamy tutaj brzmienie dokładniejsze, lepiej zestrojone, oparte na dużo większej scenie. Wykonanie też stoi na wyższym poziomie, Meze się bardzo rozwinęło jako firma i to po prostu widać i czuć, trzymając jednocześnie 99 i 105 w ręce. Moim zdaniem 105 zdecydowanie bardziej nawiązują do modelu 109 Pro, aniżeli do 99 Classics. 109 naturalnie brzmią lepiej, natomiast ta różnica jest dużo mniejsza niż się spodziewałem, patrząc na różnicę w cenie. 105 są odrobinę wolniejsze i mniej detaliczne, ale ogólny charakter jest bardzo podobny. Uważam, że za połowę ceny 109 Pro 105 to jest rewelacyjny deal i zdecydowanie wygrywają tutaj, jeżeli chodzi o przelicznik ceny do jakości. Uważam, że nowe 105 od Meze to jest naprawdę bardzo udany produkt i wróżę mu duży sukces na rynku. Dla mnie jest to tak zwany whole package, czyli piękny design, świetna jakość wykonania i dźwięk, który łączy w sobie bardzo dobre aspekty techniczne z muzykalnością i barwą, z której znane są produkty od Meze Audio. A do tego wszystkiego dochodzi bardzo uczciwa cena, która powoduje, że moim zdaniem 105 są jedną z najciekawszych opcji słuchawek w swojej kategorii cenowej. Oczywiście model 105, jak i cała reszta oferty od Meze Audio jest u nas dostępna do posłuchania. Zatem zapraszamy serdecznie do kontaktu, wpadajcie na odsłuchy. I na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Ja Wam jak zwykle pięknie dziękuję za uwagę i oglądanie do końca. Zapraszam do sekcji komentarzy na dole, a my się widzimy w kolejnym filmie. Na razie.